Beat by Apollo.
Witam w kolejnym odcinku. Właśnie gotujemy zupkę. Nie no, żartuję, proszę Państwa. Tu się gotuje woda na mycie dla ludzi. No, zapraszam na odcinek. Udało mi się dorwać parę banknotów i parę monet, żeby Wam pokazać. Waluta Cedis, ganijska waluta. I zobaczcie, dwadzieścia. Bardzo ładne banknoty, przyjemna waluta ogólnie. Ci ludzie na tym banknocie to są wszyscy prezydenci i rządzący, którzy byli w tym kraju, żebyście wiedzieli. No banknoty są ogólnie no, bardzo ładne. E, Wszystkie banknoty przedstawiają e, na pierwszej stronie ten sam obrazek, czyli głowy państwa, a po drugiej stronie są ich najważniejsze budynki, budynki, które są dumą tutaj w Ganie. Równowartość tych banknotów podam Wam na dole ekranu. E, A tu są monety i zobaczcie, to na przykład jest jedna i ta sama moneta, tylko ta jest stara, a ta jest nowa. Jeden cedis. A to jest dwójeczka już. Spotkałem się też również z banknotem jeden cedis, ale no na ten moment nie mogę go dorwać. Zdobyłem jeszcze dyszkę i piątkę. Jak widzicie, obrazek na przedniej stronie jest taki sam. Oraz monetę dwudziestkę. Dobrze widać, dobrze. No. Druga strona to jest jakiś bank ich narodowy. A strona piąteczki jakaś fontanna czy coś z jakimś monumentem. Następna ciekawostka, zapomniałem wam powiedzieć. Spójrzcie, widzicie te gniazdka, jakie tu mamy. E, I tak jest od praktycznie Gambii, można powiedzieć. W Sierra Leone też się z tym spotkaliśmy. W Liberii już było trochę inaczej, bo było przemieszane. No ale tak wyglądają gniazdka. To są gniazdka angielskie. E, żeby włożyć naszą wtyczkę, najpierw trzeba tutaj włożyć jakiś bolec, na pewno nie metalowy, pamiętajcie, a później włożyć po prostu wtyczkę. No i działa, więc bez problemu. Stanowisko D J-skie w naszym hotelu. Ogólnie tu możemy przyjść oglądać telewizję, ale jakoś tam się nie pali, bo dużo ludzi często tu jest. Zobaczcie, na jakim sprzęcie oni grają. Trzy pendrive'y z różną muzyką i bomba. Wiatraczek, stanowisko, nawet bębenki są, jak chcecie.
I znowu Jambalamba, wyruszamy na miasto. A tu co się dzieje, proszę Państwa? Co tu się dzieje? A tutaj mamy taką budę, gdzie sprzedają kukurydzę z grilla, zobaczcie. I banany. Kukurydza kosztuje pięć cedis za jedną sztukę, a banany za taką kiść gdzieś około piętnastu. Dostałem kolejne pytanie, które ukaże się tutaj na dole ekranu i zaraz Ci odpowiem. W odpowiedzi na to pytanie mogę powiedzieć tylko i wyłącznie tyle. E, nie zawsze, e, jak wiecie, mamy pieniądze. Ta nasza wyprawa polega na tym, że naprawdę żyjemy z dnia na dzień. Wiem, że to jest trochę głupie i nieodpowiedzialne i w ogóle, ale musicie też coś zrozumieć. My nie mieliśmy dalszej szansy i perspektyw na to, żeby robić cokolwiek więcej. Znaczy zostać tam, gdzie byliśmy i pracować dalej, ponieważ nam nie pasuje takie życie i tyle. E, to w tym temacie. A co do tej zbiórki na rowery, to mogę powiedzieć tak. Dwa filmy wcześniej mówiłem wam, że tak, przejedliśmy te pieniądze i przepieprzyliśmy je na wizy, żebyście mieli obraz. Ja nigdy wam niczego nie ukrywałem przed wami ani nic. I teraz pewnie ktoś powie, winny się tłumaczy. Nie, nie jestem niczemu winny. Ta zbiórka jest dobrowolna i to wy dobrowolnie wpłacacie na nią pieniądze, jeżeli chcecie. Jeżeli nie chcecie, nie musicie wpłacać. A dalej co myślę o używanych rowerach? Czemu nie? Zobaczymy. Chodzi o to, że jak kupimy tutaj używane rowery, to są rowery, które są w obiegu i ci ludzie są w stanie je naprawić. Jeżeli kupimy nowe z Decathlona, na które w ogóle nas nie stać na razie, bo jeden rower najgorszej jakości kosztuje około pięćset euro, to po prostu ja pierdzielę wydawać pięćset euro na jeden rower i później męczyć się gdzieś, nie wiem, aż do R P A, żeby jakąkolwiek część naprawić albo zmienić, bo się może spieprzyć. Też nie wiadomo, jakiej jakości są te rowery w Afryce, więc no, wielki znak zapytania na teraz jest z tymi rowerami. No ale nawet jakby nie było rowerów, to pójdziemy z buta po prostu. W ogóle dziękuję wam za wsparcie i za wszystko, ale jak oglądam nieraz te komentarze pod filmami Kuby albo czasami się zdarzają pod moimi, to powiem wam, że już pierdolę te pieniądze, zostawiam to jak jest. E Ewentualnie jeżeli będzie krucho, to, to jakoś staramy sobie poradzić. Ja też e, jestem wygłupiony po ostatnich sytuacjach. Nie wiedziałem, kurwa, czy ja mam sam jechać, czy, czy mam jechać z kimś, czy o co chodzi. I teraz muszę wszystko też na nowo zaplanować. A to, że jesteśmy nieodpowiedzialni i nieprzygotowani na tą wyprawę w takim stopniu, jakim powinniśmy być, to powiem wam, nikt by nie był.
Nikt by nie był, bo nie jesteś w stanie z- przygotować się na wyprawę, która będzie trwała pięć lat albo sześć. To co chwilę dochodzi coś nowego, co chwilę się coś zmienia. Więc też proszę, zrozumcie to. Dobra, ciśniemy do, do tej Akry. E, odebrać paszporty z wizą, pokażę wam później tą wizę. No i zobaczymy, co fajnego uda nam się nagrać. Następne pytanie było odnośnie Nigerii. Musiałbym je gdzieś znaleźć, żeby wam je wkleić, ale to nieważne na razie. W ogóle dziękuję za te pytania, które zadajecie. E, co chciałbym wam powiedzieć o Nigerii? Nigeria jest w tym momencie w ogóle niestabilna. I nie wiemy, czy przeprawić się przez morze, czy przeprawić się lądem. Chociaż te dwie opcje są przerąbane, bo jak wiecie, e, ta zatoka, e, tam gdzie jest Nigeria, jest najniebezpieczniejsza na, na świecie pod względem piratów. A Nigeria lądem za to jest e, też bardzo niebezpieczna, ponieważ są zamieszki, są jakieś turbulencje tam w kraju, które nie wiadomo za ile się wyjaśnią. I wiele takich e, turbulencji może nas jeszcze po drodze spotkać, więc zobaczymy, co się da zrobić. Na razie nie będę wam nic o tym mówił, dopiero jak będziemy stąd wyjeżdżać w stronę Togo i Benina, dopiero opowiem wtedy o tym, co być może zrobimy. Tutaj mamy afrykańskie snaki, jakieś chlebki, pierożki, inne pierdoły. Tutaj jakieś chrupki. To jest...
Pokaż to. Patrzcie, to jest wapno, to się normalnie je.
No.
Oni to gryzą.
Tu mają witaminy w tym. <laughs> Niby. No. No i wychodzimy na naszą nieśmiertelną ulicę, która od dwóch lat jest niezbudowana. A tu, proszę Państwa, jesteśmy w galerii i chciałbym Wam pokazać ceny sprzętu, jakie tu są. E, no ogólnie dam Wam chwilę, żebyście sobie mogli popatrzeć, albo najwyżej co to zapauzujecie wideo, jakie tu są mniej więcej ceny. I do tego pod tą sceną dam Wam przelicznik, ile to jest tysiąc na nasze. A więc jak widzicie, znajdujemy się w galerii, ale e, idę tak, że siebie nagrywam, to się ludzie nie czepiają, bo tak jakbym nagrywał coś innego, to mogliby się do mnie przyczepić. Tutaj macie supermarket. Ceny są spoko, nie powiem, że nie. Ogólnie to jest pierwsza galeria, która e, jest bogata w białych ludzi. O, ostatnio byłem naprawdę mega szczęśliwy, jak zobaczyłem kilku białasów, <laughs> jak to można powiedzieć. No, a teraz idziemy spotkać się z Maulim i idziemy odebrać nasze paszporty. Tutaj się spotykamy z naszym przyjacielem Maulim. Mauli, how are you? Say something. Very good. Yeah.
Poznacie Maurego później z innej strony, pokażę wam e, jego fabrykę, jego działalność gospodarczą, którą tutaj robi i zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Produkcja węgla z kokosów. Ciekawostka, wielki budynek Nestle w Ganie. Tu macie kolejny duży budynek. Dosyć ładny, modernistyczny. A co to dokładnie jest? To są biurowce. Jakieś technologie. Najgorsze w tej całej podróży jest to, że musimy godzinę jechać w jedną stronę do miasta i godzinę jechać z powrotem. Więc to jest naprawdę bardzo męczące. Pałac prezydencki, proszę Państwa, w Ganie. Bardzo ładny, monumentalny. Tutaj chłopaki weszły do biura, a tak wygląda mniej więcej sieciowa. I więc okazało się, że musimy jeszcze dwie godziny poczekać, bo ktoś tam czegoś kurwa nie podpisał. No, no i tak to jest w Afryce. No. <laughs> Dobra, idziemy na miasto, zobaczymy, co się tam dzieje. To wygląda naprawdę fajnie, ale spójrzcie, co tu jest. Ogrodzenie z prądem, a tam mapa Afryki. Pokażę wam teraz kolejne miejsce, ale nie wiem, czy dobrze będzie widać. Spójrzcie. Znajdujemy się w takim miejscu, gdzie jest naprawdę ładna kapliczka, a raczej kościół. Jest naprawdę okazały. Ze złotą e, figurą u góry. A tam, kochani, jest kolejny kościół. A tam człapacze. Rzadko się to w Afryce spotyka, ale jednak coś tam o trawkę dbają. A tak wygląda segregowanie butelek tutaj w Ganie. Po prostu kładziecie butelkę do środka albo coś i tyle, jako śmietnik. To też ładnie, ciekawie wygląda. Na więcej ciekawostek z Gany będziecie musieli poczekać do następnego odcinka, ponieważ chcemy trochę pojeździć po mieście, pozwiedzać, ale naprawdę powiem wam, że to jest tak uciążliwe tutaj gdziekolwiek się dostać po tej Akrze, że masakra. Ej, tu w ogóle żyje prawie sześć milionów ludzi, wyobraźcie sobie. W tych wszystkich okolicznych wioskach, dzielnicach Akry. I powiem wam, że naprawdę jest to mocno odczuwalne, ponieważ ruch w tym mieście i jak patrzycie, ile jest ludzi, to jest naprawdę coś niez-, nieziemskiego. Tak to mogę powiedzieć, dalej się jąkam śmiesznie, nie? No, dobra, idziemy dalej. U nas coś takiego chyba jest niemożliwe, co? Rondo gdzieś w części miasta. Flagi chyba podobne do czegoś, nie? Możecie pisać w komentarzach do czego. A tak wygląda przedmieście.
Coś nowego budują. Ten z drugiej strony tego ronda. Jak widzicie, pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Jest trochę pochmurno i trochę kropi, ale nic nie przeszkadza nam to, żeby zwiedzać. W Akrze znajduje się również zoo, co widzicie po plakatach na drugiej stronie ulicy, ale podobno to zoo jest tak ubogie, że nie ma po co tam iść. No i z drugiej strony powiem wam, że mnie też nie bawi e, taki obrazek zwierząt, gdzie one są za kratami. Lipa jest trochę z tym, że te zwierzęta są zamknięte gdzieś. Chciałbym zobaczyć po prostu zwierzęta na wolnym wybiegu, które są wolne, dzikie, bez ingerencji ludzi. No ale jak na razie to jest mało co możliwe. Spójrzcie na ten budynek. World Trade Center Akra. Eee, nie wiem, co to dokładnie jest, ale możecie sobie skojarzyć, że World Trade Center to jakieś centrum handlowe albo coś. A tu po drugiej stronie, proszę Państwa, znajduje się wesołe miasteczko, które zostało opuszczone ze względu na finanse niestety. I to chyba było podczas e, koronawirusa. A my kierujemy się dalej w miasto. Musimy znaleźć jakiś punkt, gdzie będę mógł naładować telefon. I tyle. No i czasami też trzeba pomagać ludziom. Wyobraźcie sobie, że ten chłopak przewrócił się z rowerem z bardzo ciężkimi e, plastikami, w których jest najczęściej paliwo. Przewrócił się na rowerze i zablokował ruch. Mauli poszedł i mu pomógł. Mała przerwa, żeby podładować telefon, a tam siedzi nasz znajomy Mauli i robi biznesy. Często i zdarza się taki obrazek, gdzie ktoś przychodzi i żebra po prostu. Idąc ulicą w Ganie lub Sierra Leone, Liberii, musicie uważać na takie dziury, bo łatwo jest się zapatrzyć. Zawsze mnie to dziwi, jak te kobiety tachają takie skrzynki na głowach. A prosta metoda, macie taką e, jakby szmatkę, można tu zauważyć tutaj, proszę Państwa. I one sobie na tym kładą, że to jest prosto, mają głowę stabilnie i sobie chodzą całymi dniami. Tutaj w Ganie nawet ludzie do tyłu biegają. Żeby nie było wam nudno, pokażę wam nową wizę, którą dostaliśmy. Ta jest na moje imię i nazwisko, oczywiście nie ma i tak co danych kraść. I tak wygląda oryginalna wiza. A zobaczcie, cofnę się o kartkę, czy tam parę kartek dalej. I to jest pierwsza wiza, którą dostaliśmy na granicy, która kosztowała dwieście dolarów za osobę. Wyobraźcie sobie. Teraz płaciliśmy po czterdzieści pięć na łebka. Śpiewający autobus.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie znowu odjeżdżają busy i jest jeden wielki market, który postaram wam się jak najbardziej pokazać. Tylko i wyłącznie dlatego, że lubicie też takie miejsca, ja też lubię, tylko że być może będzie problem z nagrywaniem, ale na razie nie wydaje mi się. Pamiętajcie, że w Ganie zostajemy około dwóch miesięcy, a raczej no teraz zostało nam półtora, więc na pewno będzie jeszcze kilka fajnych filmów. I na pewno będą te filmy podzielone na tematyczne, a teraz nasi znajomi, znaczy <laughs> nasi znajomi, moi znajomi, a raczej Kubeł i Mauli przyszli kupić coś do picia i, i tak się to kończy. Ile towaru, a dokładnie wody. No. Będziemy się przedzierać przez małe uliczki marketu, gdzie oferują wszystko. Postaram wam się pokazać jak najwięcej, jak się tu przechodzi. Oczywiście względem tego nagrywania żartuję trochę, bo jeżeli coś, to zawsze można się wytłumaczyć i powiedzieć. To są ludzie, którzy naprawdę tutaj nie mają nic naprzeciw temu, że po prostu się nagrywa coś. No i wszystko tak jakoś funkcjonuje. Może gadam pierdoły, bo już jestem zmęczony. Powiem wam, jesteśmy już tu cztery godziny. I jeszcze będziemy godzinę wracać, więc no trochę heavy situation, no ale nasz znajomy stara nam się pokazać wszystkie uroki e, Akry, a szczególnie w mieście, gdzie można coś nagrać, gdzie można coś fajnego zobaczyć. No i tak to wygląda na moment dzisiejszy. Wszystkie inne e, takie pierdółki jak e, obiekty historyczne lub cokolwiek takiego będziecie na pewno mogli zobaczyć e, w następnych filmach, które e, na pewno będą się pojawiać częściej niż zwykle. Tylko czasami, no co, nie będę wam niczego obiecywał, ponieważ wiecie, jak różnie to bywa. Eee, no widzicie, wszystko można kupić, dosłownie wszystko i ja żebym się przedał, to muszę czasami poczekać w ogóle. No ale takie życie. Dobra, koniec gadania. Eee, zapraszam was, żebyście obejrzeli trochę sobie tą drogę, którą idziemy i zobaczymy. Wszędzie się trzeba przedzierać. Dobra, zobaczyłem, gdzie te dwa gamonie są. No i widzicie, tak to wygląda, przedzieranie się przez afrykańskie uliczki.
Jakby człowiek dobrze się po takich targach rozejrzał, to na pewno za małą cenę mógłby coś znaleźć bardzo wartościowego, ponieważ większość towarów, które tutaj widzicie, to przypływają właśnie z Europy, z Ameryki. I tak to wygląda. A tu co się dzieje? Dzieciaki się bawią. Kolejne zatłoczone marketowe dzielnice, gdzie sprzedają cebulę na kilogramy. Proszę Państwa, takie życie tutaj w Ganie. Papryczki, których nienawidzę, bo są mega ostre i palą bebech. Ogólnie macie wszystko i nic. Tak jak zwykle, widzicie. Najśmieszniejsze są te widoki, jak dzieci się bawią na takich targach i są w ogóle, no, puszczone wolno, nie? I wyobraźcie sobie, że te dzieci mają po roczek, po, po dwa latka i one sobie chodzą między tyloma ludźmi. Nikt nikogo nie porwie, nikt nikogo nie zabije. Jakoś dziwnie, że w Europie tak śmiesznie jest. No, widzicie następny sklep. No i to jest tu normalne po prostu. Dobra, oglądajcie. Komentarze. Naprawdę big market wam powiem. No ale to jest stolica. Za mną pewnie też widzicie różne obrazki. Proszę bardzo. E, nie chcę tak oficjalnie wszystkiego nagrywać, chociaż staram się, żeby wam jak najwięcej pokazać. W przyszłym odcinku będzie lepiej, coś wam bardziej tematycznego pokażę, ponieważ ten odcinek jest taki trochę z dupy, jak to można powiedzieć. Spójrzmy na wprost. No market jest ogromny, powiem wam, jest ogromny. Wspaniały widok. Tylko że nie jest wspaniałe to, że ci ludzie muszą tak ciężko pracować i zarabiają takie grosze, nie? To jest niesprawiedliwe, naprawdę. Ludzie tutaj odpoczywają w zupełnie inny sposób niż my.
Have you got some coins?
Tutaj mister Mauli, how much do you need?
Four, four, three.
<laughs> For C Ds?
Um, coins.
Maybe I have in coins.
Three, two,
Czekaj, trzymaj to. A czasami tak i bywa, że trzeba drobnych szukać.
one.
Okej. Cyk. Bierzemy hajs, mamonę. dwadzieścia centów. A co Mauli kupił, to jest popcorn. Zobaczcie, różnego rodzaju nasiona i orzeszki. Do widzenia. Chili. Zobaczcie, co ona niesie na głowie. Macie różne ciekawostki, jak ryby, różnego rodzaju marcheweczki, wszystko śmieszne. E, świeże. <laughs> Już mi się język pląta dzisiaj.
Więc kochani, chciałbym wam bardzo podziękować za waszą cierpliwość w tym odcinku i że go obejrzeliście do końca, o ile wytrwaliście. Chciałbym wam bardzo podziękować za wasze wsparcie, za wasze donaty, za wszystko, co robicie dla nas. Przepraszam, że jest tu tak głośno, ale chciałbym wam coś z miasta pokazać jeszcze. No, e, co chciałem jeszcze mówić, kochani? W następnym odcinku nie wiem, co dokładnie będzie. Postaram się skonstruować coś dla was fajnego i ciekawego do obejrzenia. E, ten odcinek wrzucam tak, taki jaki jest, ze względu na to, że chcę teraz publikować odcinki co cztery dni i produkować się dla was, bo zasługujecie na to za wszelkie wasze starania. Dziękuję wam jeszcze raz. Pozostańcie z nami dłużej. Elo.